Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Czy jesteście gotowi?
Tak.
Tak, no.
Czy jesteście gotowi na Melo
No.
<laughs> Czy
Elolo?
Halo, halo!
Yo.
jesteście gotowi na melo, elo, elo, elo?
Dzisiaj sobie gramy w Garry's Mod Murder, czyli nasz ulubiony tryb, a dzisiaj z nami jest Plaga, Baxter, Hadesiak, Paweł i Diabeuu.
Elo, elo.
Halo, halo!
Yeah.
Siemano.
Dobry.
Ej, dlaczego jestem nobem?
No nie, no tak wyszło.
No bo ja no,
<laughs>
Ja jestem Jessica Alba, czy
jejku, nie masz skilla i tak.
Ej, ale powiem ci, że się zgadza.
jestem kobietą? Przepraszam, czy jestem kobietą?
To jest Dagmarą.
Halo? Jestem pańtem.
Ingmar?
Jestem Alba i czy jestem kobietą?
Jestem pańtem.
Tylko mi tyle powiedzcie.
Jakby co, ja jestem Zbyszkiem.
Tak.
Nie, jest wieśniakiem.
Jestem kobietą!
Zbyszek Ziomal.
To fajnie.
Możesz się bawić tak, jak lubisz.
Mój Boże, uciekaj!
Ło.
Zginąłem!
Zbyszek.
Już?
Dagmara nie żyje.
O.
Wow!
Czerwona była i zginęła tutaj. Znaczy, była
Indianinka.
Ło, halo!
facetem w sumie tutaj, wychodzi na to. Tu.
Transwestyta.
No.
No nie!
Headshot! I właśnie w ten sposób Bladeusz
O!
Zbyszek, brawo.
powstrzymuje złowrogego. Kogo powstrzymam?
Nuba.
Nuba!
Nubie jeden.
O ty,
Lubię ty.
Bo Nub nie potrafi grać, dlatego tak agresywnie
lubię.
Oho.
zaatakował.
Dziękuję, że mnie zabiłeś.
Nie ma sprawy. Dzisiaj zagramy sobie jako świadek. Dla odmiany troszeczkę.
O.
Dagmara, halo.
Jestem królewna.
Czemu jesteś Co?
Co?
Jestem królewną.
SKKF jest tam?
Jestem niebieską kryptą, ja rozumiem,
SKKF?
A jestem bananowym
jestem gruby, ale bez przesady.
Co to ma być?
tasiemcem i nikomu to nie przeszkadza.
Bananowy tasiemiec?
Ej, SKKF,
Królewna balonowa.
To jest Dagmarą?
wypromujesz mnie? Ja jestem.
Jak można być bananowym kurwa tasiemcem?
Aha.
Można być bananowym tasiemcem.
O Jezu, dobra.
Halo! YouTuber mnie zabił!
Ej.
O, czyli już
Ło!
Drama!
zabija. Ej, ale ten, ogólnie proszę
Szybko! Drama! Drama na YouTube nowa!
Już mnie killem.
wyznawać zasadę, że nie podpowiadamy pod względem, kto jest mordercą po śmierci.
Goni mnie! SKKF jest,
A!
Ale...
SKKF jest.
SKKF! SKKF zabija!
SKF kawkę!
Bo jak powyżynał wszystkich, nie?
Czy Plaga, ty żyjesz?
A to przez tą mapę.
Nie.
A, to Paweł jest!
To jest jego dom.
Przez to...
Jesteś ostatnią Zofią żywą.
SKKF.
Dobra, Sofia, nie zjeb tego.
Jeszcze Zofia nie zginęła, póki Zofia żyje.
Aha.
No to wiesz, że
Ale...
Ja, Paweł.
sensowne?
Zofia, czy masz czym się bronić?
Właśnie nie mam.
Zofia, bo...
Mam! Silną żeńską wolę!
Aha.
<laughs> Silną żeńską wolę.
Aha, to powodzenia, nie?
Masz dwa wielkie argumenty.
Jesteś silną, niezależną kobietą.
Uważaj, bo on ma silny, niezależny nóż.
Jestem przeciwko aborcji!
<laughs> Niezależny.
Nie złapiesz mnie, Paweł!
Naprawdę.
On jak będę tak krzyczał, to on zacznie. Kurwa!
On nawet cię nie zauważył, także luz.
Nie, on cię nawet nie widział. Easy.
Easy peasy lemon squeezy, patrz.
Proszę, czy Paweł...
Powiedzcie, gdzie jest ta dziewczynka?
A to kto miał broń?
W dupie?
Diabeł powie ci, że w
Czyje ręce tam latają w ogóle?
Ktokolwiek miał broń, już dawno nie żyje.
takiej dziurze.
Diabeuu, nie ukrywaj się, tylko idź po broń. Ona tam leży nadal.
O kurwa, dobra, ale nie wiem, gdzie jest tam!
Oj.
W dziurze.
Tam.
Oj.
No to do rzeki, on nie
Typie!
Chodź, Zofio!
umie pływać.
Laska!
Wow.
Już
No jest
Kurczę, no Zofia się
wiem chyba,
KKS
Ale
zbuntował.
dlaczego byłem...
wygrał,
wiecie
Killer.
nie?
co, słabi z was ofiarowie i
Killer.
Słaby z ofiarowie.
świadkowie.
Ofiarowie.
Bardzo słabe z nas ofiary.
<laughs> Ofiarowy.
Ale tym razem postaram się być lepszą ofiarą.
No.
<laughs>
Jesteś
No.
To by się przed...
ofiarą albo jesteś mordercą.
Weź się
No.
Pamiętajcie o tym.
zdecyduj, stary.
Nawet się nie spodziewali, że tak szybko zabiją.
Ja proponuję się gdzieś schować.
To nie?
O, jestem pawianem. <laughs>
Ej, no,
O, ja pierdolę, ja kocham pawiany!
Cześć, Piwerek!
trzymaj dynamit, dobra? Potrzymaj, tu jest dynamit.
Chodzę za tobą, ja ci ufam. Ja ci ufam tak bardzo.
Wow!
Wow, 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 tam się strzelają.
Pawiany są godne zaufania.
O, pawian.
Sprawdziłem, czy działa.
Kto tam się zabija?
Jestem budyniowym żołądkiem, pawianie.
Dynamit jest...
Wypływam w morze i w ocean.
Budyniowy żołądek i pawian, hej!
Ej, pawiany są
Oh my god.
Lecimy!
zajebiste. Jeszcze masz taki kolor jak twój tyłek, nie?
Dancing! Tak?
Różowy.
A ja jestem piwerny piwerek.
Wow.
Cześć,
Ja jestem
Piwerny piwerek.
morderca.
pawiankiem, jestem
Ej.
Piwierny.
najlepszy.
Ej,
Dobra, ogólnie rzecz biorąc...
Ej, czemu ktoś ma na imię morderca?
Ej.
ej, ja mam nick
Ej.
Ej.
morderca, jestem świadkiem, jak to?
O nie, nie, Hadesia kręci!
O, co to jest?
On kłamie, on kręci, zabijcie mordercę!
Hadesia kręci, zabijcie go, zanim złoży jaja!
To...
Szybko!
Tak, zabijcie zboczeńca.
Nie, proszę mnie zostawić.
Pawiany są godne zaufania.
Zboczucha trzeba zabić.
No.
Na pewno.
Dobra.
Porozmawiajmy o tym w moim domku.
Ja to się wolę schować gdzieś.
Ból się
Nie wiem.
Czekaj, piwerek,
schować.
Na drzewie.
piwerek, chodź tu. Panie, chodź, chodź tu, chodź.
Simpsonowa kobieta, chcesz mnie zabić?
Nie, nie. Chcę się z tobą pobawić.
Nikt nie dopadnie Pawełeła.
Chodź na dół.
Kto tam do dziury wszedł?
Ja.
Do dziury wchodzisz?
Ej, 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 ten budowniowy żołądku i morderco, <laughs> skakuj na dół, natychmiast!
Czemu wchodzisz do dziury?
Dobrze.
Budyniowy.
Hello, łysy.
Nie. Nie chcę.
Ej, gdzie wy jesteście,
Skakuj na dół, bo użyję
Nie chcę.
kurczę?
broni, morderco!
Paweł się zgubił.
Użyj!
Wpadłem do
Przepraszam, dobrze.
O!
jakiejś dziury.
Użyj!
Spaliłem się!
Odsuń się, odsuń się, bo strzelę!
Wow!
Diabeł byłby dumny!
Czemu go zabiłeś?
Brawo,
Chodził za
Widziałem to.
gratulacje.
blisko!
Chodził za blisko. Sam
Pierdziele.
Diabeł,
jesteś za blisko.
Bladii,
jesteś dumny?
Tak bardzo.
Bladii, gdzie jesteś?
<laughs>
Zabił go.
Ej, nie wiem, schowałem się.
Bladii, wróć tu. Zrobimy to taktycznie.
Chłopie.
Chodź tu.
Widzisz?
Hades, ja wiem, domyślam się, że
Bladii mnie zabił
Widzę
jesteś...
specjalnie.
pistoletero.
Ale ja mam pistolet, Bladii.
Pistolero widzę.
A, dobra.
To ty jesteś, tak?
Wow!
Ty jesteś...
Nie, ja jestem tylko pawianem.
Nie, ty nie jesteś pawianem.
Ja jestem piwerny
Bladii...
Uważaj, skrada się na ciebie ktoś.
piwerkiem.
Uważaj, różowy.
To ja jestem uczciwy, bo ja miałem rewolwer.
Wow.
Tak, on miał rewolwer.
Zabij go! Zabij go!
Ej, morderco, od kiedy?
Uważaj plecy, zabij go! Zabij go!
Dobra, musimy być ostrożni, bo morderca może być wszędzie.
Ej, czy ja mogę się z wami schować?
Budować, dobra, strzelaj do tego czerwonego, to musi być on!
Przyjacielu. Nie!
Hades,
To nie!
Halo!
czy ty nie trafiłeś do kogoś,
Daj
Nie, to
Nie!
spokój.
nie!
coś nie...
Bladii, bierz, bierz, bierz pistolet, szybko!
To!
Ja pierdzielę, zabił mnie!
Dobra. Ty niewierny pawianie, czyli jednak ty!
Dobrze. Bladii.
Czyli jednak pawian!
Nieprawda! Nieprawda! Co?
Faktycznie pawian.
Bladii, dasz radę.
To była zmowa
Ja nic nie...
Ja ci ufałem!
milczenia.
Byłeś moim ulubionym gatunkiem małpy!
Plagusie, jak mogłeś?
Przecież ja nikogo nie zabiłem, a zginęły 4 osoby.
Paweł, czemu się nie broniłeś, że jesteś tylko santerką?
Oj, poważnie.
Że ja mówiłem, że jestem normalny.
Morderca nikogo nie zabił?
To jest słabe wytłumaczenie.
Każdy tak mówi!
Co to w ogóle było?
Baxter też mi mówi cały czas, że jest normalny.
Dobrze, Bladii, to była dobra kooperacja.
To było przedziwne.
Dobra, ja jestem Izaszem.
Jestem kobieta.
Izaszem.
A ja jestem i7
Jestem adminem.
Z bokiem.
4790K.
Jestem adminem, zaraz się zbanuję.
Czyli stary procesor.
Halo, pani admin, proszę pójść sobie.
Ale mocny.
Już banuję admin. Jestem admin, będę banował.
Cześć, Izasz, jestem kobietą.
Kobita?
Jest tam Mary.
i7 jest w ogóle.
Czemu ktoś nie żyje?
Gdzie wy jesteście?
Czemu ktoś się nazywa jak procesor?
Ja się boję.
Jak to ktoś nie żyje?
Ktoś nie żyje?
O!
Ja jestem procesorem.
Gdzie nie żyje? Gdzie jest trupy? Gdzie są trupy?
Gdzie są trupy?
Ej, swoją drogą jest tu detektyw?
Zielony jest tu, tym zabójcą.
I 7, tak?
Czemu zielony?
To zielony.
Który to jest zielony?
Zielony.
Nie, to
Który to jest
Ja
Widziałem cię.
zielony?
nie mam.
turkusowy.
Wiem, jak mordował.
I to nie ja byłem.
To turkusowy.
Gdzie jest zielony, ja się pytam?
To, że ja?
Nie, nie
No
Są w sumie
i7.
tak.
A może ona
trzy kolory przy
Tutaj.
sama się zabiła?
zielonych.
Przecież ja byłem przy Izaszu.
I 7.
Tam, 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 tam jest!
Gdzie jest?
Tam jest na górze, wskoczył na
Uciekamy.
Co ty gadasz?
domek.
Ja
To jest
Niebieski,
przecież ja byłem...
Mary?
uważaj!
To nie
Mary?
Niebieski obok ciebie!
ten! To jest i7, nie ja, gościu.
Niebieski obok ciebie!
To...
A no, a, niebieski, dobra, to nie ja.
Orange!
Ustalmy jedną rzecz.
Nie, tam.
Obok ciebie!
Kto ma broń?
Kto ma broń?
Mary jest mordercą?
Ej, ten gościu, ten zielony!
Mary, ty jesteś mordercą?
Ziomek, ten.
Ten zielony tam obok niebieskiego to jest morderca. Bankowo.
Ej, ale ja nie widzę tu niebieskiego.
No właśnie.
Aha, to jest admin.
Który to jest zielony, a który to jest który, bo ja nie rozpoznaję tych kolorów.
Admin. <laughs>
Admin.
<laughs> Izasz, obok ciebie, to
Kurde, macie...
Admin.
Mówcie po imieniu, kto jest
Mary.
Macie dwóch
mordercą?
Hadesiak jest mordercą.
typków na dachu.
Nie jestem mordercą, bo byłem przy Bladim
Ale jak on ma na imię, bo
Tam
cały czas.
nie wiem, jak ma na imię.
są dwa typy.
Nie podchodź do mnie, zboczeńcu, adminie.
Daj mi spokój.
Ej, co?
Patrzcie, patrzcie, ten
Co?
Boże, zlitujcie się, no
tutaj, o, ten
No.
litości, no który to jest?
Mary to jest zabójca.
Co?
Mary to jest zabójca.
Admin to jest zabójca.
Mary to jest zabójca.
Twoja mama chyba.
To Mary to jest zabójca.
Ja idę po ziemia.
Mary jest zabójcą, ja się zabijam, nara.
Dobra, proszę, proszę bardzo.
Nie, to procesor jest zabójcą.
Nie, nie jest.
O!
Okej, czyli jednak nie jest Mary zabójcą, to mi się
Co?
Mówiłem.
pomyliło.
Pomyłka.
Przepraszam, przepraszam Mary.
Przepraszam.
Ty Judaszu.
Przepraszam Mary, trochę mi się
To
Idę.
wydawało, że możesz być zabójcą.
procesor jest zabójcą. Patrzcie, jak ucieka.
Ale ten plaga, bo szukałeś mnie, to nie był zielony, to był jakiś taki limonkowy.
To plaga, bo on zawsze gada.
Bloody!
Nie, ja nie mogę być zabójcą dwa razy pod rząd, no.
Plaga.
Można być.
To!
Kłamie.
Można.
To był?
O ty
O,
Można.
gnoju!
To był?
Mówiłem, że procesor,
to był.
Procesor był.
mówiłem, że procesor jest
Ale ja
Baxter.
zabójcą.
mówiłem wam, żeby strzelać do
Kurde.
No, jak nie wiadomo kto, to Baxter.
i7, to nie, nie, nie.
On mnie nie lubi, dlatego do mnie
Pamiętajcie. Jak nie wiadomo kto jest
Nie, bo
strzela.
Nieprawda.
zabójcą, to Baxter jest zabójcą.
ktoś ciągle jeszcze krzyczał zielony, ale ja tu żadnego zielonego nie widziałem.
To chyba ja byłem zielony, ale okej.
To nie był zielony kolor, Plago.
Diabeł był zielonym i zginął
Daltonisty.
Tam jesteś
O mój głos.
właśnie, to wszystko się zgadza.
zielony.
To był limonkowy co najwyżej.
Właśnie.
Limonkowy?
Melanż brąz.
Popie.
Cześć, jestem
No.
Melanż brąz.
Bogdan, mam 12 lat, nagrywam Minecrafta.
Dobra. Cześć Bogdan.
Strzelać do niego!
Cześć, Bogdan.
Wdowa.
A nie, Bogdan, ładny.
Bogdan, a słyszałeś, że w Minecrafcie da się zabić świnię?
Tak, da się?
No, da się. Podchodzisz do świni i mówisz jej <laughs> gin.
<laughs> Elo mała.
Plaga, gdzie jesteś, to muszę ci powiedzieć.
Jo.
O.
Nagrałem z tego odcinek, chłopie.
Gin!
Miał 4 lajki.
Ananasek!
Gin! Nie zginęła.
Panie Ananasek!
Jestem Goofym, znam Mikiego, więc odpierdziel się ode mnie.
Jestem panem Bogdanem.
Gin!
Jestem Goofy, znam Mikiego, więc odpierdziel się od niego.
Dawaj, dawaj.
Właśnie. Jak
Od niego?
Ja założę się, że to wdowa.
będziesz tu skała, to zadzwonię po Kaczora Donalda i cię wyjaśni.
I wdowa jest, słuchajcie, zabójcą.
Wiecie co, ja
Wyjaśnię cię.
Dlaczego się nazywam Lodek?
Skakany
opuszczam wasz zamek
Cześć,
fotek się zrobi.
i idę sobie.
Lodek.
Poczekaj, ja muszę się tutaj rozkminić, jak
Czemu jestem ludkiem, Lodkiem?
Jestem Goofym.
tu się wchodzi.
Jesteś Goofym?
Kurde.
Tak, jestem Goofym, Lodku.
Da się tu przejść? Nie.
Czekaj, popatrz mi w oczy.
Lodek.
Tam rzecz jest oczy.
Lodek, robisz zeza troszkę, jak patrzysz w oczy.
Ja patrzę mu w oczy.
O, golf przyszedł.
Cześć.
Golf to morderca.
Popatrzcie mu w oczy, popatrzcie.
To jest za dużo osób, ja sobie.
Ty.
Goofy wygląda jak zabójca.
Wdowa jest mordercą! Wdowa jest mordercą!
Bogdan jest mordercą!
Nie, Bogdan nie jest.
Co?
Wdowa jest otworzył...
Gonią się tam! Widziałem, jak go zabija!
Ananasek, okej.
Widziałem, jak go zabija!
Co ananasek? Sam że ci ananasek.
Tam! Zabił go!
Nie, no nie mówię ten. No ty jesteś ananasek, no gościu.
Dobra, zabijcie wszystkich oprócz mnie.
Kto ma pistolet? Kto ma pistolet? Widziałem murderera.
Cool let the dogs out.
Kto ma...
Ananasek! Pistolet ma! Zabij go! Widzisz? Tu jest trup. Patrz, Bogdana zabił.
Kto?
No jak to kto?
Czyli to nie jest Bogdan na pewno.
Bladii, patrz, bieg do dołu.
No kto?
No Bladii, na pewno Bladii.
Kto ma
Bladii, jaki
A kim jest
pistolet?
masz kolor? Jak się nazywasz?
Bladii? Jak się nazywa?
Ten tu się odzywa, to jest Bladii.
Nie.
A który to jest?
Nie golf, nie Goofy, nie ananasek i nie ten.
Nie wiadomo właśnie teraz.
O nie, ja się
Kurde, przecież mówił coś.
Zboczeńcy.
schowam w tych. Schowam się w czeluściach Mordoru i...
No ja umarłem w sumie, to nie mogę wam
O!
Co?
To
pomóc.
No ty
Aha.
nie było.
Oj.
Ty jesteś upośledzony, czy takiego udajesz tylko? Biegałem pod tobą przez cały czas, ty idioto!
Oj, cześć Sowa. No.
Czemu mam czarny ekran?
Dobra, już wiem.
Jaki typ w ogóle, no.
A mogłem cię oszczędzić w sumie.
Mogłeś mnie oszczędzić w sumie.
Chuj, ja nie jestem dumny, to jest kłamstwo,
No.
No przynajmniej wiem, że on nie jest mordercą, bo on
oszczerstwo.
No.
zastrzelił go.
A wiecie, jaki jest problem, bo ja nic nie widzę.
Nie, w ogóle nie zabił diabła przed chwilą. Nie, nie rozstrzelał go, nie?
Znaczy, swoją drogą ja wam
Nie jest mordercą.
Ale on nie jest mordercą, on to prewencyjnie zrobił.
powiedziałem nick tego, nie?
<laughs>
Prewencyjnie zabił niewinnego człowieka, nie?
Baxter?
Tak, profilaktycznie.
Cały czas stałem, przez cały czas stałem pod nim. Wy go ścigaliście, szukaliście mordercy.
Ja nie.
Baxter nagle stwierdził, że jestem mordercą.
On to zrobił profilaktycznie, słuchajcie.
A ja nie wiem, jak miał na imię, no to żebym strzelał wszędzie.
Wow, wow!
Ja, co to było?
Jak to się stało?
Lodek normalnie.
Ja to widziałem!
Dostałem
O!
Wow.
głowę!
Wow.
Jak mogłeś mnie zabić? Ja byłem lodzikiem.
Lodek, byłeś lodem z zeszłego
Robiłeś takie rzeczy?
Ale
roku.
Jak ty się czujesz teraz?
ci Baxter zrobię dramę, kurde.
Pierdzie.
Ja
Ty.
Ej,
pierdzielę.
Ale beka, co nie, co to?
Wariaty.
ja proponuję się schować.
Ej, ale kurczę! Ej, morderca ma teraz fajne rzeczy. Kiedyś nie mógł otwierać tych rzeczy, co TTT, a teraz
Jakich
No nie?
może.
rzeczy?
Tutaj od groma tego jest.
No.
A nie, na tej mapie jest okej.
Ale co?
Rzeczy, chłopie.
Jakie
No bo
Jakie rzeczy?
rzeczy?
teraz murder ma możliwość korzystania z pułapek, które były przygotowane dla gościa od TTT.
Weź nam opowiedz.
A,
Co?
Co?
fajne.
Aha, czyli ta bomba i tak dalej.
Czyli nie tyle rzeczy, co może otwierać przejścia, co nie, korzystać z tych wszystkich pułapek, no.
Co ty gadasz? Ej, to fajnie.
Maciuś, odsuń się!
Ja pierdzielę.
No, strzel do mnie, strzel.
Chodź tu do mnie.
Diabeł będzie dumny.
Cześć.
Ej, mi się wydaje, że Miranda jest mordercą, bo zachowuje się bardzo
Cześć.
Proszę się odsunąć ode mnie.
podejrzanie Miranda.
Nie życzę sobie, żeby ktoś przy mnie siedział.
Ja to uciekam na jakiś dach i dziękuję za
Ale to nie jest
Ja jestem Foxtrot.
współpracę.
Cześć, Maciuś!
koncert życzeń, panie. Cześć, gdzie jesteś?
Mi się wydaje, że Miranda jest!
Myślę, że tu może być bezpiecznie.
Foxtrot.
Ja bym strzelał do Maciusia, bo mnie ufam, bo to Baxter.
No, to, że jestem rudy, to nie znaczy, że nie mówię prawdy.
Rudy, cześć!
Czekajcie!
Zabiję cię!
Siemanko.
Wszyscy stać! Stać wszyscy!
Nie mam noża, jak cię zabiję?
Jakie stać wszyscy, morderco ty?
Stać, bo będę strzelał!
No to strzelaj, chłopie.
Ej, Miranda jest mordercą, zabij go!
Kurwa, no ja nie wierzę
Dobrze!
Kogo on chciał
Dobrze
w to po prostu.
zabić?
zrobiłeś, zabij go.
Ja was muszę...
Już kogoś zabił?
Ja was wykastruję wszystkich. Dlaczego ja zawsze Ja nie wiem, co to
Diabła zabił?
Marianka, strzelaj dalej, zabijaj.
jest!
Bo jesteś czarny, no co
Co jest?
Ja pierdzielę!
zrobi?
Chowaj się!
Zrobiłem to tylko dlatego, żebyś najbliżej ciała.
Ja nie wiem, co tu się... Kto to jest Marianka?
Maciuś?
Rudy, pokaż broń.
Maciuś?
Kto to jest Marianka?
Ja jestem Marianka.
Maciuś?
To znowu!
Marianka, nie wiem, co się z tobą dzieje.
Proszę się natychmiast...
A masz!
Ej, bo będę musiał
Ja
Gdzie jest ten
cię zabić, jak do mnie
pierdzielę.
pistolet?
podejdziesz.
Ale ja ci nic nie robię. Ja nic nie mam.
Gdzieś tu poleciał.
Ja pierdzielę, gdzie jest pistolet w ogóle?
No gdzieś tu poleciał.
Znajdźcie pistolet. Ło! On mierzy do mnie!
Ale to nie ja.
Ja podziękuję za współpracę.
Czyżby to było Echo? Echo się zachowuje bardzo podejrzanie.
Tak.
Echo!
Tam jesteś, Echo.
Mister Echo, Echo! Mister Echo!
Echo, echo, echo.
Zaraz oberwiesz, Echosiu!
Chomosiu.
Echosiu.
Homosiu!
<laughs>
Czy tutaj jest jakiś czas?
Echosiu.
Ej, czemu ty
Nie.
Ja.
jesteś rudy, Bladii?
Oczywiście.
Dlatego,
Oczywiście.
Taki się urodził.
że mam taki kolor włosów. I nie tylko.
Ej, no właśnie, wszystkiego masz kolor w sumie rudy w tym momencie.
Uuu. Uuu, widzisz? Uuu.
Dobra, ej ty! O masz,
No i ty.
Zabij go!
morderco! O nie, nie był mordercą.
Zabił go! Czemu
Bloody!
Dobra, nieważne.
No to po co do mnie podchodziłeś tak znienacka i to od tyłu?
zabiłeś kogoś?
To nie plaga był.
Podszedł znienacka go zabić.
Gwałcicielu?
Maciuś, też go zabij.
Po prostu.
Ale gdzie jest broń?
Broń!
Nie mogę.
Rudy, słyszysz? O, tutaj.
Rudy.
A może to ty?
Nie, no przecież jestem niewinny, no przecież ja strzelałem. Nie zabiliście to.
To jak to?
<laughs> Jestem
Jak to?
O nie, tam jest echo!
niewinny to.
Echo, strzelaj!
Nie!
Chcę cię zabić, uciekaj!
Nie!
Rzucaj środkowy!
Nie!
Szybko! Magiczny, uciekaj, strzelaj!
Nie!
Padł do dziury!
Haha!
Jest, jesteś uratowany, szybko uciekaj tam, uciekaj, on się zajmie mną, a ty tymczasem zajmij dobrą pozycję.
Taktycznie.
Nieprawda!
Hua!
<laughs>
Pua!
Szybko! Coveruj mnie, dupę!
<laughs>
Ty
Nie, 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 nie!
Coveruj mnie, kryj dupę!
Szybko
To!
Dobrze.
tędy! O, przejście zarazem, dobra! Kopiemy! Musimy się przekopać!
O cholera. Plaga z tyłu, okej.
Plaga nie wie, o co
Cicho!
Na na na
chodzi.
Dobra,
na.
Trzymaj, trzymaj go.
przekopałem się! Przekopałem się, szybko!
Baxter, dasz radę.
Na na na.
Rozpierdziel go.
Dacie radę, zabijecie go.
Na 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 na.
Uważaj na plecy.
Tam jesteś plecy.
Dobra, cicho.
A co ty?
Przekopujcie się. Może wam się uda kiedyś.
Pilnuj tamtą...
I to jest akurat ciekawe.
Pilnuj tamtych wejścia.
Tamtych wejścia.
Aga, zgubiłeś się?
On nie wie, gdzie jesteśmy.
Nie.
Plaga się zgubił.
<laughs> Plaga, mogłeś iść, wiesz, Plaga, za ich
Nie, ja nie wiem, gdzie oni są po prostu. <laughs>
Ty, co ty mnie tak znienacka tutaj, ja się boję
śladami.
Wiem, wiem
trochę.
Cicho, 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 cicho.
o tym, wiem.
<laughs> Jak się kitrają.
On nie ogarnie, ponieważ on nie musiał się przekopać. To... Zasypaliśmy tunel! Nigdy się nas nie dostaniesz.
To tunel zasypańszy jest.
Zasypanie się tunel.
Wiesz co, wątpię, że on będzie wiedział, nie? Ale...
O. Kurde, duże to jest, trzeba przyznać.
O. Co?
<laughs>
Co się stało?
Uuu! Jaka niespodzianka!
Wow, wow, wow.
<laughs> No i
Co to było?
Posuń się, ja chcę też
co?
Magiczne wejście.
zobaczyć ciało. Posuń się, Maciuś!
Gdzie on stał?
Maciuś!
Nie mogłem.
Magiczne wejście.
Nawet nie wiem, gdzie on stał.
Za tobą byłem.
Aha, to
A,
A, za tobą stał,
taki morderca.
widzisz, widzisz?
haha.
Za tobą cały
Taki
Ale cię załatwił,
czas sta.
morderca.
haha.
Ja tylko słyszałem, jak się odsunęły te drzwi, nie? I to było takie... Słyszał to, czy nie? No i nie słyszał.
Dobra, teraz Szyneczka staje tutaj na straży pokoju i porządku.
Niestety. Dzień dobry, Ufok. Co robisz?
Módlcie się przed potężną ten.
Miko ma!
Co to jest?
Cześć.
Fajne.
Ufok.
Wow!
Wow, wow.
Wow!
No mnie
What the fuck?
Wow,
zabiłeś, ty luju!
Ja pierdzielę, chłopie, mam
Halo!
What the fuck?
zero życia.
Ja też.
Halo, proszę szanować ludzi.
Zaloj.
No, spokój ludzie, koniec bawienia się TNT.
Bardzo niebezpieczne to było, co zrobiłeś.
Co ty zrobiłeś?
Dzisiaj jesteśmy na początku...
Miko ma broń.
O, Miko chce mnie zaatakować, szybko brońcie mnie!
Nieprawda, ja już byłem zabójcą.
Czym cię chcę zaatakować, przepraszam bardzo. A ty też
Panie
Nikt nie podchodzi do
jesteś Miko?
Bladeuszu...
strażnika pokoju, jakim jest Bladeusz.
Panie Bladeuszu,
Da, strażnik pokoju.
Chodźcie wszyscy do strażnika
Zaraz was zacznie
jestem
pokoju.
zabijać.
niewinny.
Kto podejdzie do strażnika pokoju, zginie!
Nieprawda.
Chodźcie wszyscy do strażnika.
Nie można Nie, no zabił mnie.
No mówiłem, że kto podejdzie do strażnika pokoju, to zginie. Nikt mnie nie słuchał.
A ja myślałem, że kłamiesz.
To jest skrzyneczka.
Ja.
No nie!
Wow, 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 wow.
Okej. Okej.
Kurde!
Diabeł, jak się z tym czujesz?
Widzicie? Widzisz, Plaga?
Szyneczka!
Dasz mi kiedyś strzec z tego pokoju, czy
No co?
Patrzcie!
nie?
Ej!
Szczotka.
On zarzyna świnie.
Wszystkie świnie krzyczą moje imię!
Zostaw tą świnię w spokoju, diabeł!
To jest tutaj rżnąć świnie, no.
Wow.
Ej, diabeł, otwórz te
Where is pistolet?
Diabeł nie rżnij świnie.
przejście może.
O.
Co to jest?
Uuu.
To jest przejście do Netheru.
O.
Nie, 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 nie. Nie zrobię w konia, to jest pistolet gdzieś.
Nie.
Ale nie ma pistoletu.
Pistolet był na górze. Był.
Był, ale już go nie
Był, ale zleciał na dół.
Teraz świadek cię szuka.
ma.
Żeby cię
Świat...
Pistolet jest w nederze!
zabił.
Świnia zabrała pistolet, widziałem to!
Diabeł.
Nie strzelać!
Celuję do ciebie z ryjka. Popatrz.
Dwururkę ma w ryjku.
Patrz. O kurde, a tak serio to gdzie ten pistolet?
Gdzie
O!
Ale wiesz co, to było
on jest?
Uuu, MLG.
żenujące, naprawdę.
MLG!
MLG shot, no naprawdę.
Sobie rzucił nim, nie?
Ja pierdzielę.
Takiego headshota z noża.
Wziął normalnie.
Ćwiczyłeś bycie tym ninją kiedyś? Czy co to się stało?
No, ja byłem całe życie jestem ninją. Przecież ja studia rzuciłem, żeby być ninją.
Ej, dobra,
A.
Pierdzielę.
wszyscy co nie są mordercą, za mną!
<laughs>
Okej.
<laughs> Schowamy się za nim i się skończy.
Okej.
A czy jak jestem mordercą, to też mogę być z
Ej, ale tu jest jeden morderca.
Halo, morderca!
wami? Pójść?
Ej, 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 ja mu nie ufam.
Ja jestem kosmitą.
Ha, dobra, ufam ci już.
<laughs>
Ej, to jest morderca.
Wszyscy się spotkajmy, cześć.
Nie polecam.
Ej,
Już ci ufam.
To jest morderca tu.
morderca ma broń!
Uf, uf, ufam wszystkim.
Morderca ma broń, tutaj jest morderca i ma
Tato?
Morderca ma broń.
broń.
Morderca chce nas zabić.
Mama jest.
Morderca, czemu nazywasz się
Wypadł!
Nie, nie strzelaj!
morderca?
Oddawać hajsy!
Mi się wydaje, że wśród tych wszystkich osób jeden jest mordercą.
Spokojnie.
Na pewno nie morderca.
Spokojnie, nie ma tu niepotrzebnych morderców nigdzie.
Myślisz?
Ej, ale mamę do
Ej,
Ej, mama jest!
mamy?
tata!
Mama, tata.
Ja jestem tatą, a ja jestem mamą, a tu jest tata!
Pyk, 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 pyk.
I coś mi się wydaje, że to teraz
Tato.
I nawet mamy tą samą koszulkę.
wybuchnie.
Tak?
Nie
Mama
To ja
możemy
i tata
jestem...
być mordercami.
ubierają się w tym samym sklepie.
Ej, kurde, bez jaj, rzeczywiście, patrzcie na to.
Szczotka, co ty robisz?
O.
Rzucił TNT, to jest sabotażysta.
Jest mama i tata. Tata nigdy nie zabije
Sabotażysta.
Allah Akbar!
mamy. Chyba.
Dobra, dobra, ja mam was
Tato, mamo.
Mamo,
na...
Mamo, mamo, tato, jestem
tato, wolę wodę.
Mamę!
szczotką.
Szczotka spada.
Jestem szczotką.
Jesteście naszymi synami po prostu.
Gdzie jest kibel?
Piotrek, nie jesteś szczotką!
Mamo, tato, jestem szczotką.
Mamo, tato.
Jesteś szczotką, mamo, patrz!
Nie chcę być chłopcem, będę szczotką.
Nie chcę...
Nie mam syna!
Mamo,
Chciałem wziąć.
Mam szczotkę.
zapisz mnie do szkoły dla szczotek.
Mi się wydaje, że gdzieś wśród nas jest morderca.
Mamo.
Nie mam pojęcia gdzie.
Ej.
Nic bardziej
Ten!
A mi się
Morderco!
mylnego.
wydaje, że to jest...
<clears throat> Ale co jest...
Totka, nie! Nie rób tego!
Złamałem nogi o ciebie, mamo.
Szczotka, nie!
O pierdziele, mama.
Szczotka chciała mnie zabić, zabijcie go.
To...
Nieprawda.
Zabić szczotkę.
Ale no to jest tylko jedna broń jest tylko, tak?
Jakbym chciał, to bym cię zabił już. Poza tym szczotki nie zabijają, szczotki zabijają tylko brud.
To...
A ty byłeś mamą.
O.
Ej, wydaje mi się, Kosmita do nas dołączył!
Widzisz?
Kosmita musi być...
No!
Wow.
No nie!
Okej.
O, kto był mordercą?
Easy peasy. Co tak blisko się dupy trzymałeś?
Kto był?
Kogoś, kto miał pistolet?
Kto był?
Hadesiak.
O ty
Hadesiku?
Hadesiak.
śmierdziuch.
A jak się nazywał? Poczekaj zaraz. Goofy.
Goofy.
No nie.
Goofy! A to łobuzek!
Głupi.
Patrz,
Łobuzek
Łobuziak.
No chciałem cię tak
patrz.
Goofy!
delikatnie podejść, no wiesz, tak
Chciał.
Delikatnie i
pomalutku.
Delikatnie...
dlatego cały czas biegałeś centymetr ode mnie.
Jak
On musiał
Ja to rozumiem.
centymetr od ciebie?
delikatnie nóż w dupę wbić. To był
To
Wiedziałem, że to ty.
morderca.
tak mówi, masz tutaj nożyk pod żebro,
To było, wiesz, rozpracowanie.
Ej, dobra!
masz.
Bezimienny, za mną!
O!
Wow, co się stało?
Musimy pokonać śniącego!
Jestem Stalinem!
Mamo, mamo,
Murlok jest, mama jest.
Szybko!
Ja jestem małą Stalina.
jestem murlokiem,
VIP!
Bynajmniej.
ja was
VIP.
Go, go, VIP!
uratuję!
Jestem bezimienny.
Jestem Stalinem!
Tędy!
Jestem
Stalin,
Dobrze.
Co?
to Stalin, na bank to jest Stalin.
Stalinem!
Ej, no Stalin zawsze jest
Jestem Stalinem!
Dobra,
mordercą.
Co tam jest?
bezimienny, bałem się, że...
Stalin zawsze był dobrym wujkiem.
A kim jest bezimienny?
Ja, Plaga jestem.
A!
Bezimienny.
Dobra,
Dobry.
Mama, odejdź, bo chcę jebać.
bezimienny kop tutaj! Natychmiast.
Wysadź to, wysadź to!
Co się stało?
Weź, przeskocz przeze mnie.
No?
Ej, ktoś nie żyje, ktoś umarł, ej, ktoś umarł.
Zacznij kopać.
Co ten Stalin robi?
Ja krzyczę, dajesz kuj krzyk.
Wow!
Ej, nie stój za mną, nie?
O kurde.
To jesteś za gruby po prostu, o to chodzi. <laughs>
Aha.
Uuu.
Kop szybciej.
Pyk.
Znalazłem secret.
Jedziemy.
Tutaj nigdy nas nie znajdą bezimienny.
Jestem mamo
Chłopie.
Musimy pokonać śniącego.
ma męski głos, coś jest nie teraz.
Tym bezimiennym bardziej od... O.
Mama ma bezimienny głos.
Tu się coś otwiera.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Wiem o tym.
Mi się wydaje, że to jest widz.
Co to jest? Tam wchodzimy?
Nie trzyma dziewczynkę.
Rudy?
Wezmę jedną zaufaną osobę.
O, tutaj muszę chodzić, zobaczmy.
O!
Co?
Twoja mama zawsze była zaufana.
Co?
Traitor check machine do not touch.
To nie, to nie biorę.
Co? Gdzie?
Gdzie? Where?
U.
My friend Rudy.
Co?
Traitor check machine znalazłem.
But where is the
Gdzie?
Ciekawe miejsce.
traitor check machine?
To jak ona działa? Czekaj. Take trzy osoby.
Wchodzą ludzie. I to też na Murdera też będzie ten pokazywać.
Okej, wiem, o co chodzi. Trzy osoby muszą tutaj być. Patrzcie, tu jest napisane.
Wezmę jedną zaufaną osobę do mojej kryjówki.
Press the button. Terrorist, traitor.
Ty jesteś Stalinem.
Captain Obvious.
Jestem Stalinem.
O.
Ty jesteś Stalinem. Ja bym ci nie ufał, ja ci się ufam.
Ja jestem Stalinem.
Tu jest skomplikowany mechanizm, wiesz, o co chodzi?
I tam wchodzą. Ja wiem, o co chodzi, patrz. Patrz, tu się wchodzi.
No.
Gdzie?
Patrz. Wchodzisz tędy,
Uuu.
No?
otwierasz kabiny, wsadzasz tu trzy
Mama już nie żyje.
A, tutaj.
osoby, zamykasz kabiny, to wejdźcie tam trzy osoby.
A wejdź tu na chwilę, bezimienny. Mama?
Ło,
Dobra, wejdź.
Potrzebujemy trzech
ja też chcę.
Proszę wejść, Stalin.
osób, proszę. I jeszcze jeden tutaj, zapraszam.
Co?
A ja idę dooperować tam.
Nie, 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 panie Plaguszu, ty to wejdziesz, bezimienny,
Wskrzesimy Stalina.
Gdzie wyście
chodź.
Dobrze, to ja tam wejdę,
tak?
Co wy robicie?
okej.
Jak byście tam
Eksperyment.
Sprawdzamy.
weszli?
Wskrzeszamy Stalina.
I proszę, idź sprawdź.
Sprawdzamy, czy ktoś jest mordercą.
To się samo zamknie.
A.
Idź teraz sprawdzaj.
Proszę nie zabijać, VIPie.
Co oni zrobili? Jak on zrobił?
No bo sprawdza nas teraz, czy jesteśmy
Co to?
Dobra, czas na
mordercami.
Aha.
eksperyment! A, działa! I co? Ej, pali się zielone, co to znaczy?
Ła!
Że wszyscy są zdrowi.
Że wszyscy są zdrowi.
A nie, że wszyscy są mordercami?
Możesz...
No tak.
Przepraszam, możesz nas wypuścić już?
Bladii!
Właśnie, bo tak średnio tutaj.
To było łatwiej, no.
Bo tu nie da się wyjść, wiesz?
Uważaj, bo morderca jest blisko.
Poczekaj.
Na prawo.
Po prawej.
Zabij go.
O, no weź nas...
Co jest?
<laughs> Ej, działa!
Co byście zrobili?
Paweł!
To i tak właśnie uratowałem świat.
A co to było?
No o to chodziło właśnie.
Jak byście to zrobili?
Czy jednak działa?
Ja pierdzielę.
To magia była.
Morderca nigdy nie dałby się zamknąć w takim szklanym pułapce.
Czyli to jest te same skrypty, co na TTT.
Mhm.
No.
Tak.
A to fajnie.
Poza tym oni zostali sprawdzeni, byli czyści.
Jestem
No.
Byliśmy czyści jak
Żona!
babcią.
łza.
Żona Azusa, chodź.
Jestem Charlie Sheen,
Jestem królewną
Ja jestem żona
mam HIV?
balonową.
Azusa.
Chodź, żona, żona, chodź. Chodź za mną.
Chcesz mnie zabić?
O.
Jestem
O.
Charlie, wnuczku,
Eurazja.
Am I Charlie Sheen?
kochany.
Dobrze, i kapselek też może pójść. A mój pies chce się wybić.
Pies Hadesiaka się tam odezwał.
Ej, pies Hadesiaka, jo.
Dobra, za mną!
Idziesz za mną?
Ech.
Chodźcie, ej, to jest most Boga Admirosa, szkoda, że go nie ma.
Chodź, żona. Chodź, żona.
A!
A!
O,
Czyli jednak.
Kto?
kto wyłączył?
Hadesia!
Ha!
Kapselek, kapselek, kapselek.
Gdzie jest kapselek? Halo, panie kapslu.
Kup se koszulkę!
Znowu Paweł.
Panie kapslu.
O, co tu się dzieje tutaj?
Halo, gdzie jesteś?
Halo?
Halo, panie Kapslu.
Plaga, to jest moc przeznaczenia, przez niego mógł tylko Admiros przejść.
Halo?
Dlatego wszyscy zginęli.
Halo, spotkajmy się przy moście.
Tak było.
O! O!
<laughs>
Mam cię, mam cię.
<laughs> Ale załatwiłeś go.
Prawie zdążyłem, prawie zdążyłem, nie?
No ale przyznam, że to było bardzo subtelne i sprytne
Kurde.
O.
ze strony mordercy.
No, no.
Tak się udało to zrobić właśnie.
No,
Jestem świadkiem.
Prawie zabił mordercę.
kapselku, przyznam się. A że Hades z tobą współpracował, to się nie spodziewałem.
Ciekawe, czy po raz trzeci będę morderca?
Jestem świadkiem, ale kto się żeni?
Wow.
Kogo jestem świadkiem?
Ej, chodźcie na most przeznaczenia.
O!
Ej, Hades, a ty byłeś mordercą, czy to nie ty?
Co?
Nie.
Ja byłem.
To Paweł był.
Jestem
Ja byłem
Czyli
mrocznym kosiarzem.
drugi raz.
współpracowałeś tylko.
Drugi raz byłem.
Paweł był.
Dobra.
Ciekawe, czy jestem po raz trzeci, co?
O, wody.
Odejdź, będę strzelał.
Ej, jest ten mroczny kosiarz.
Dance floor. Woo, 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 woo.
Mroczny kosiarz jest tym, nie jest mordercą?
Dance floor. Yeah, yeah.
Czyli morderca musi być gdzieś indziej.
Jak mogę być mordercą, jak...
Jak co?
Jak nie jestem?
Sochaczek jest tak blisko też.
Chodźcie nas zatańczyć, tu jest dance floor normalnie, patrzcie.
Where is the store, my friend?
Przecież nas morderca nie zabija, jak będziemy tańczyć, bo będziemy radosnymi ludźmi.
Cause I'm boogie.
Przecież nie zabija się radosnych ludzi. Dance floor, yeah, yeah.
Jak mnie zabił?
A to nie było.
Dance floor, wow, yeah, yeah.
Ups.
Ej, czemu ktoś zabił?
No podchodź.
Nie wiem.
Baxter, czemu zabiłeś kogoś?
Bo za blisko był.
Czemu?
Ja pierdzielę,
Sam jesteś za blisko.
Latał za mną na okrągło.
chłopie! Wszystkich będziesz tak zabijał?
Gdzie masz ten pistolet, nobie?
Jaki typ?
Za typo, nie?
Jaki typ?
<laughs>
Normalnie szalony. Szalony wariat.
Co miałem zrobić? No?
I czemu w ogóle mi HP spadło?
Nie wiem, no. Czemu wy tam chodzicie? Co wy tam robicie?
Co on robi? Ja pierdzielę.
Tu.
Ej, bo ktoś się zbliża do ciebie, Baxter, uważaj.
Wziąłeś pistolet?
<clears throat> Poczekaj, kto tam jest na górze?
Uważaj. Ja tu jestem, cześć.
Kapitan! Kapitan! W moim
O, kapitan
Ja bym go zastrzelił.
trupie, jak to się mówi.
Skoczek, bam! Dzień dobry.
Ja to nie ufam, ja mu też, no
Ej, kapitan jest najbardziej podejrzany ze wszystkich.
Gdzie jest pistolet?
właśnie, ja mu nie ufam trochę.
Dokładnie.
Gdzie jest pistolet?
No właśnie, gdzie jest pistolet?
Kapitan jest podejrzany, on chce zabić nas wszystkich.
Ta już, 5 razy was zabiję od razu.
Ej, moment, a czemu tu jest ciało?
Kapitan jest
Czemu to? No bo
Bo
mordercą.
ktoś strzelił
zastrzeliłem.
No bo Baxter strzelił randomowo oczywiście.
do kogoś. Baxter zabija ludzi.
Poczekaj, a kto jeszcze został oprócz nas w
Ej, a co tutaj jest?
Ja.
trójce? Oprócz kapitana i...
Patrzcie, tam jest podwodne coś, patrzcie.
Czyli Hadesiaka nie ma i tego nie ma.
Oprócz Brawa i ciebie.
Normalnie można tutaj?
Kto ma pistolet?
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Kto jeszcze został, się pytam.
Ja zostałem i Plaga
Wow.
A gdzie jesteś?
został w wodzie.
Ja tutaj jestem, siema.
Teraz z kapitanem biegam. Dobry.
Jakim kapitanem? A, jestem kapitanem.
Jesteś kapitan. No.
<laughs> No tak, w sumie
<laughs>
Brawo, a kto
tak.
Kto jest kapitan?
Brawo.
jeszcze żyje?
Ja.
Ale
Właśnie, kto jeszcze jest gdzie?
Gdzie jest Paweł?
Baxter na pewno nie jest.
Ja nie żyję.
Paweł nie żyje.
Gdzie jest Paweł? A, ja to bym Pawła podejrzewał akurat.
A gdzie jest Hades?
Jak nie żyje... O!
A tu jest dziura przeznaczenia.
Kto ma ten? Kto ma pistolet?
Coś jest nie tak, coś jest nie tak.
Tam jest dziura przeznaczenia.
Słuchajcie, ja znam Plagę długo czasu.
Może znamy te, sprawdzimy te podziemia, co?
Ej, momencik, momencik, kto...
Jestem.
Kto ma pistolet? Plaga, Plaga, Plaga!
Kapitan.
Pięknie.
Nie, no bez jaj, no zabił mnie!
Wiedziałem. Zawsze Plaga, gdy coś kombinujesz, zaczyna za dużo mieć jakichś takich, wiesz, mówię, chodź tu, chodź tam.
Właśnie, pytał się o pistolet.
Chodź
On zawsze,
Bo chciał zabić gościa z
tu, chodź tam. Ty...
ja się pytałem na
pistoletem.
Nieprawda.
początku o pistolet.
Nieprawda.
To diabeł pytał o pistolet.
Czułem, że kapitanem może być tylko jedna osoba.
Postuchu jeden chciałeś zabić pistoletorem.
Ale ty za dużo kombinujesz, Plagę. Zawsze jak jesteś jakimś mordercą czy tam traitorem, to za dużo kombinujesz.
Nie.
Mówię, chodźmy tu się
Cześć Zofiu.
Kłamie.
Jestem adminką.
poprzytulamy.
Ej, a ja znalazłem
Cześć Zofiu.
I co w związku z
świnię.
Cześć, Adminka.
O, Jolo.
tym, że jesteś adminką?
Dobra, ja pójdę, chodź.
Halo?
Cześć Jolo.
Baxter znowu ma pistolet na początku i zabije randomowego
Jolo?
Jolo.
człowieka.
Zamknięte.
Ej, pokazać wam sztuczkę?
Gdzie jesteś?
Patrzcie! Ej, chodźcie do mnie, chodźcie przed bramę główną.
Już bym cię mógł, jakbym był mordercą, to już bym cię dawno walnął.
Jaką?
Diabeł!
To ja jestem.
Diabeł, chodź przed bramę główną, coś ci pokażę.
Kto strzela?
Ja.
Patrz! Patrz!
Adminka.
Jesteś jabłek?
Egzekucja świni.
Gdzie?
Ej!
Idę, poczekaj, idę zobaczyć egzekucję świni.
Też chcę zobaczyć.
Egzekucja świni, chodźcie przed główną bramę do świnek, pokażę wam egzekucję.
No.
Patrzcie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Patrzcie.
No, dawaj.
Jest świnia?
No.
O nie!
Padła świnia. Nie ma świni.
Fajne, no.
Jedna mała świnka.
Egzekucja świni.
To jest moje!
Ej, to jest jedno.
Wyrwałem świnię jakąś, ej!
Ej, wrzućmy ją do lawy!
Wow, wow.
Niech cierpi!
Halo, proszę mnie wyciągnąć.
Ej, morderca, otwórz te drzwi, co? Chodź, no tu są drzwi, otwórz. Mordercu.
Niech morderca otworzy.
No kliknij, wszyscy tu jesteśmy.
Jolo jest mordercą.
Nikt nie będzie wiedział, kim jesteś, chodź.
Oczywiście.
Kliknij. Kliknij.
Otwórz te drzwi tu.
Ej,
Chodźcie z tym tą świnią.
Otwórz.
morderco, otwieraj to natychmiast!
Dawaj, otwieraj,
A tam...
Bo ja też chcę się dostać.
morderco.
Jolanta tam patrzy z tyłu.
No morderco!
Dawaj. Morderco, no.
Alba, otwieraj to szybko!
Jak ja nie jestem mordercą, typie!
No otwórzcie to.
Jabłek, no jedziesz.
Tu otwórzcie to.
Jabłek, otwieraj!
To otworzyć
No,
Dawaj, o dzięki jabłek.
to.
dzięki, Jabłek!
Dzięki, jabłek.
<laughs>
Jabłek jest mordercą, jaki łeb.
To za jabłek.
O
Nie.
Nie, nie jestem
nie.
No i zamknął.
mordercą, co za łeb.
<laughs> Znowu Pawła.
Znowu mnie zabił.
No jabłka miałeś zabić, a nie tego.
Znowu zabił niewinnego.
Bo!
Wow.
I ten.
Spoko. Spoko.
<laughs> Nie wierzę, ale beka. Ale dziwne, że nie byliście mordercami. W sumie się spodziewałem czegoś innego.
Innego. Ej, u mnie było napisane, diabeł byłby dumny.
W sumie spodziewałem.
No,
Czemu tak?
Jolo, nie!
ale kłamał.
<laughs>
A ty?
Wow.
Halo, halo Zofia, chodź. Zofia, pobawmy się.
O, Zofia, chodź, tutaj poprawimy ci uśmiech, tak.
Tak, Zofia. <laughs>
Ładnie.
Uśmiech, Zofia, uśmiechnij się.
Jakie dżuki! Zgubił nóż!
Lubiłem nóż.
Nóż zgubił, nóż zgubił.
Ej, masz pistolet? Szu, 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 gdzie masz pistolet?
Wracaj po pistolet, Bladii.
Nie, nie,
Nie, nie ma pistoletu.
On chyba w lawie jest, także ten...
nie, panie Bladeuszu.
Uf, uf, uf. O nie, zaczekaj
Będzie problem.
O!
chwilę! Zaczekaj chwilę!
Że...
Pomyśl o dzieciach!
No dobrze, poczekam.
Pomyśl o wszystkich!
Mówisz o dzieciach. Mógł mieć dzieci, on może mieć dzieci jeszcze.
Pomyśl o dzieciach.
Gdzie są dzieci?
Co on zrobił?
O!
Co on zrobił?
Może się zgubił.
Nie, nie, nie.
Znalazł coś innego. Teraz już
Ja
Za zabójca.
nie ma szans.
znalazłem coś fajnego.
Pistolet ma.
O.
Jedyne co możesz teraz zrobić, to się podać.
Ale ładnie was załatwiłem, świadkowie, co nie?
Dawaj, Zofia.
Z tym lawą. Nie
No jasne.
Oczywiście.
spodziewaliście się tego.
Super. I teraz nie będzie ślubu, świadków nie ma.
Zabiłeś ich wszystkich?
Wszystkich pozabijałem.
Zabił dobrych ludzi, dobry człowiek.
Nie!
No nie?
Bo myślałem, że to ktoś jest mordercą. Okazało się, że to tylko zwykli świadkowie. A zabiłem ich w świetny sposób. Bo ja jestem sprytnym człowiekiem.
Tak, tak.
Zajmij się świnią! O, super.
Fuck.
O, rzucił nożem.
<laughs> Ale przypał.
Ale dobra, mamy problem.
Ale przykre.
Trochę bida.
Trochę bida, nie?
Trochę słabo wyszło.
I teraz morderca ucieka.
Żegnaj! Frajerze!
No, halo, zamknęło się. Gdzie jest mój nóż?
Zaciąłeś się, czy co? Ha!
Jaki nóż? Jaki ty nie masz noża?
Jaki nóż?
No właśnie.
Nie ma
Ty nie jesteś
Jak masz nóż?
noża!
murdererem.
Jesteś murderem.
Przecież to blady jest.
Nóż przeleciał do Bladiego.
Przecież nie przyznawaj się tak po prostu. No co ty, ej.
Może
Przyznawaj się,
A racja, może jeszcze nie wie.
ktoś jeszcze nie wie.
może pomyślisz, że to ktoś inny.
Może ktoś jeszcze nie wie.
A może to Bladii był mordercą prawdziwym?
Nóż ci się pojawi.
Może tak było?
Tak, popełnił samobójstwo.
Kongo, w teleporcie pewnie jest nóż.
A!
O,
O
O!
rzeczywiście.
kurde! Co to się stało?
Wow,
Przeszedł przez teleport XD.
No nie wierzę.
walka na noże.
Co to ma być?
Uciekłem.
Po jakimś czasie ci się nóż respi, spokojnie.
<laughs> Co on robi w ogóle, nie?
Co to jest za przejście?
O kurde. O.
Dobra, gdzie jest Bladeusz?
Fajnie.
Bang, bang, bang.
O, uważaj, bo to jest przejście tych.
No halo, chcę wyskoczyć.
To jest most przeznaczenia, nie?
Przejście bogów, wiem o tym.
I przejście bogów i w ogóle kładka
Moc przeznaczenia.
<laughs>
nieśmiertelności, także wiesz.
Kładka śmiertelności.
Jest.
No kiedyś ją tak nazywali, ale niestety zepsuła się.
Mhm. Aha.
Zostałem. O, znalazłeś pająka.
Mhm.
Spawner.
Plecy!
Tył, tył, tył!
Ło!
Nie
Zostań
Nie widziałeś go?
widziałeś go?
Nie widziałeś go?
Ja go widziałem.
Nie, nie widziałem go.
Obróciłeś się, spojrzałeś na niego i się odwróciłeś w
I dobra, zostało
No
drugą stronę.
chyba tyle, nie?
bo byłem zajęty kopaniem, co nie? No dajcie mi pokopać.
Nie, no jeszcze jedna runda, no co ty?
Dobra, no to ostatnia runda, no
Jeszcze jedna runda?
Tak, bo Plaga
okej.
Dobra, ostatnia runda, niech będzie.
jest murderem.
Może być.
Nie, no nie jestem murderem, daj spokój.
No dobra, to koniec.
To strzelamy do plagi w takim razie.
Jestem świadkiem.
Co?
A, czyli diabeł jest morderem, zabijcie go!
Co?
Od razu.
Diabeł! Jak się nazywasz?
<laughs> Jak się nazywa?
Jest Juliet! Juliet biega z nożem! Jak głupia!
O!
Szybko
O,
Który to?
zabijcie Juliet, pomocy!
a ja tylko szyby wymieniam.
Pomocy! Juliet biega z nożem!
Kto to się...
Pomóżcie mi, póki jeszcze żyjecie!
Co?
Ja nie
Kto żyje?
Szybko!
wiedzę, no.
Kto biega?
Szybko!
Ja nie wiedzę, no, nie wiem.
O, gdzie?
Ja nie wiem, o co chodzi nawet, gdzie ona jest?
Ja to tylko O.
Gdzie jest Romeo?
Biega koło Polanki, tutaj.
Nie można zabić.
Tutaj biega Juliet!
O, Józek,
Przesuń
Strzelam nią!
dawaj, kill ją.
dupcie!
Patrz, jest nóż.
Zgubiła nóż, szybko! Zabijcie ją, póki biega!
Dawaj, kill him. Józek, zabij tego na górze, ten na górze.
Zabij Kem! Kem! Ucieka do fortecy bogów, szybko za nią!
Tam na górze stoi.
Jest!
A, jednak nie!
O nie.
<laughs> Calculated.
O nie. Trochę jakby ten. Śmierć jest blisko, nie?
To.
O, dzień dobry, Bidoku.
Papa.
Śmierć jest blisko.
Papa.
Bidok?
Papa.
Kto był
Pitor.
Hades jak się bawi w ten czarnoksiężnika.
bidokiem?
Ała!
Kto był bidokiem?
Ty! Mam już
Józek cię zabije,
Oj, uwaga!
Juliet!
zobaczysz.
Uwaga! Uwaga!
Ha! Czemu zabiłeś mnie?
Znajdźmy tą. Chodź, znajdziemy ją. Chodź.
Nie.
Hadesiak, nie gwałć tego
Nie.
Przesuń się.
pająka.
Nie wierzę, że... Hades, czemu ty gwałcisz pająki?
Grubasie.
Nie wierzę.
Będę.
Zostaw pająki.
Hades, ty gwałcicielu.
Ale przecież mnie tu nie ma, przecież są zamknięte wrota.
Co ty robisz?
Czemu nie strzelasz?
Czekaj. Kurwa, rzucałem nożem! <laughs>
Ja patrzałem, jak tak biega,
Co to
No
rzucił nóż w
było?
i tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
wodę i biega.
Elo,
No,
Trzymajcie się, hej.
Elo, elo, hejo.
elo!
no.
Tylko raz byłem mordercą.